Thank you very much.
cross-innowacji.
And uh, I think I will actually take away the, the uh, Facebook because it's a few minutes, it's like thirty seconds late.
Bardzo dziękuję. Wyłączę Facebooka.
So it's like looking at an older, uh, younger myself.
Jest tam znaczne opóźnienie, więc tak naprawdę patrzę na siebie jako młodszego o te trzydzieści czy kilkanaście sekund.
So I'm, I'm gonna stick to this. I'm gonna start by, uh, I will present myself and what I'm gonna talk to, but I will do it with a presentation that I will share with you.
Przedstawię siebie i to, o czym chciałbym powiedzieć, ale zrobię to na podstawie prezentacji, którą spróbuję się z Państwem podzielić.
And I hope I get the correct, correct page. Can you now see my presentation?
Czy teraz widać moją prezentację?
See your presentation, yes.
Tak, widzimy.
Uh, like this. I mean, so do you see my presentation view or the correct? Uh, or the
Yeah, we have a, we have a first slide with some mountains and snow.
Mamy tutaj pierwszy slajd pokazujący góry i śnieg.
wonderful, then we're at the correct place.
Świetnie, więc udało się.
I'm gonna talk for fifteen minutes about cross-innovation and about new collaborations across borders and the synergies that might, that may grow from this.
Chciałbym przez piętnaście minut opowiedzieć Państwu na temat cross-innowacji, nowej współpracy ponad granicami, te synergie, które mogą pojawić się na podstawie tej współpracy.
Uh, I work at a place called Klump in, in a place called Subtopia.
Pracuję w miejscu nazywającym się Klump.
We are located twenty kilometers south of Stockholm in Sweden, and we are a cluster, creative cluster with, for example, circus, film, media, music, and ourselves, the creative incubator Klump, who has been working with the social, artistic, and creative businesses since twenty eleven.
Jest to inkubator Subtopii. Znajdujemy się dwadzieścia kilometrów na południe od Sztokholmu i jesteśmy swego rodzaju takim klastrem kreatywnym. Tworzymy taki kreatywny inkubator, współpracujemy z sektorem społecznym, przedstawicielami sztuki i robimy to od dwa tysiące jedenastego roku.
My name is Martin Q. Larsson. I am originally a composer and musician, and I've been working, uh, as a composer, musician, and freelance, uh, pro project manager since ninety-seven, I think I graduated, and I've also been very much involved in Swedish and European cultural policy and, and the leadership of lar- large organizations and projects and festivals.
Jestem kompozytorem i muzykiem, nazywam się Martin Q. Larsson i jestem menadżerem projektów od dziewięćdziesiątego siódmego roku i działam przy tworzeniu kulturowej polityki w Szwecji. Realizowałem liczne festiwale i duże projekty sztuki.
Uh, but today, I, besides running a creative incubator, I uh, would say that I'm very passionate about cross-innovation.
Dziś, poza prowadzeniem tego inkubatora, z pasją zajmuję się tą cross-innowacją.
And cross-innovation to me, as I and some other people have designed it, for example, I've been reading a very interesting paper by Monica Klein uh, that has inspired me greatly.
Ta cross-innowacja dla mnie i dla innych osób, które współpracują ze mną. Ostatnio czytałam interesujący artykuł Moniki Klein.
In my definition, it's about how can artistic processes be used in other sectors for mutual benefit.
W mojej definicji chodzi o to, w jaki sposób procesy artystyczne mogą być wykorzystane w innych sektorach dla obopólnych korzyści.
And, uh, we want to define it basically as using, uh, art, uh, methods and processes and tools from the art sector into other, so other fields of society.
Chcemy zdefiniować to jak wykorzystanie sztuki, metod i procesów oraz narzędzi sektora sztuki w innych dziedzinach funkcjonowania naszego społeczeństwa.
In order to make uh, Innovation successful, uh, you need to uh, work, of course, with collaboration.
Aby realizować z powodzeniem cross-innowacje, musimy skoncentrować się na współpracy, musimy koncentrować się na użytkownikach, pracować z prawdziwą innowacją i działać ponad granicami.
You have to be user-focused and work on true innovation. Uh, working across borders can sometimes be very exciting, but it can also be very difficult because you use different languages.
Czasem może być to bardzo interesujące, ekscytujące, ale również trudne, ponieważ korzystamy z innych języków.
In our field, we want to involve the art and the creative things and together create something unexpected using uh, artistic methods and uh, be go on, on an adventure together.
W naszej dziedzinie chcemy angażować sztukę, sektor kreatywny, tworzyć coś nieoczekiwanego, stosować nowoczesne metody wyrazu artystycznego.
And it's uh, something I realized now I didn't write here was that we want to have eye level collaboration.
Musimy być głodni przygody i coś, czego nie dopisałem jeszcze, chcemy, aby ta współpraca odbywała się w tej sferze, którą widzimy, więc jeżeli mamy realizować projekty innowacyjne, bardzo ważną kwestią jest, abyśmy my, jako na przykład artyści,
That means that if I go into a, pro a cross-innovation project, it uh, it's important that I, as an artist or as a creator, has the same sort of uh, both engagement and rewards from it as the place where I'm working.
byli na równi zaangażowani w takie działania, podobnie jak ma to miejsce w miejscu, w którym pracuję.
So I'm not there as a consultant to make people more creative.
Więc to powinno stymulować ludzi do tej kreatywności, abyśmy mogli działać razem i tworzyć wspólnie coś nieoczekiwanego, coś nowego.
It's more like uh, we are together creating something unexpected and marvelous. This, uh, of course, feels a little plastic, and we people have been talking about this for ages, but what has happened this last few years that is that some of us has actually started doing this.
To nadaje pewną plastyczność tego rodzaju ramom współpracy i to, co działo się w ostatnich kilku latach, co niektórzy z nas zaczęli realizować.
And uh, just to get it less, uh, less abstract and more concrete, I want to give you some examples.
Aby przejść na bardziej konkretny poziom, podam kilka przykład, przykładów.
For example, I have one of my friends uh, who works, he's a piano improviser, and he has been working together with the truck company Scania in Södertälje, south of Stockholm.
Jeden z moich przyjaciół jest, improwizuje na pianinie i współpracuje z zakładami produkującymi samochody ciężarowe, ze Scanią.
So he has not been playing piano on the factory floor. Uh, it's not him that you can see in this picture, but he has been uh, using uh, methods and practices from piano improvisation in order to build better trucks.
No i proszę wyobrazić sobie, wykorzystywał on pewne praktyki i metody ze sfery improwizacji muzycznej, aby produkować lepsze samochody ciężarowe.
Uh, another example is from Denmark, where uh, one of the most uh, uh, stressful experiences you can have is that to go in an ambulance, and only people who are almost dead or very severely injured goes into ambulances.
Kolejny przykład, z, tym razem z Danii. Jedną z najbardziej stresujących doświadczeń jest podróż właśnie karetką. Osoby poważnie ranne, umierające trafiają do karetki i karetka porusza się z dużą prędkością, słychać głośną syrenę i jest to bardzo trudny, trudne doświadczenie.
And these go in very high speeds with very much alarms and uh, sounds. And uh, it is a very, very uh, difficult uh, thing to go to uh, in an ambulance. Uh, uh, and I I've, I've learned that ambulances are actually not allowed to transport animals, but they are allowed to transport people who are very, very ill.
dla każdego pacjenta. Karetką nie wolno przewozić ludzi, mogą jedynie przewozić osoby i to osoby poważnie chore.
And in Aalborg in Denmark, uh, uh, one, uh, one uh, doctor had a collaboration with a limousine design company and limousine designer, and they designed an ambulance that was uh, soundproof and that was calm, that was uh, designed to make people calm inside it, and that uh, filtered out most of the noises from outside.
W Danii, w Aalborg, jeden z lekarzy nawiązał współpracę z firmą projektującą limuzyny i zaprojektowali karetkę, która była dźwiękoszczelna. Wewnątrz panowała cicha atmosfera, to z kolei uspokajało pacjentów. Odcinana była większość hałasów z zewnątrz
And they could uh, uh, measure that the patients were thirty percent more uh, calm and less stressful when they arrived, which of course increased the chances of surviving.
i pacjenci tym samym mniej więcej o trzydzieści procent byli mniej zestresowani, co z kolei zwiększało ich szanse na przeżycie.
Another stressful thing is uh, to go in M R I scanner if you have, for example, brain tumors or, or stuff.
Kolejna stresująca sytuacja to korzystanie z takiego skanera,
And that's uh, scary even for grown-ups and even more scary for children.
który wykrywa na przykład guzy mózgu.
So uh, hospital in Pittsburgh uh, designed uh, a, a whole bunch of uh, M R I scanners for children with different, together with a, a children's book uh, illustrator, to make them at least a little less scary.
Jest to stresujące dla osób dorosłych, no i nie trudno sobie wyobrazić, jak bardzo może być stresujące takie badanie dla dzieci. Więc chodziło o zaprojektowanie takiego skanera M R I dla dzieci, tak jak widzimy na slajdzie, i tym samym zmniejszamy poziom stresu.
Another thing, uh, another example from, from Cross Innovation is Platform twelve in uh, Bosch, uh, in Mannheim.
Dzieci boją się mniej. Kolejny przykład takiej cross-innowacji to platforma, czy też
Bosch, uh, the, the
peron dwunasty.
Bosch factory has the research and development uh, department, and they have uh, floor twelve where they have artistic residencies.
Firma Bosch z siedzibą w Mannheim ma na dwunastym piętrze
So every year, three artists are employed as artists in the Platform twelve, and the engineers and designers and the staff of, of the research uh, R and D uh, department go there regularly to consult or think about uh, or discuss how can we make this uh, another way.
taką przestrzeń kreatywną. Firma zatrudnia artystów na tej platformie dwunastej i projektanci, pracownicy działu badań i rozwoju udają się tam regularnie, żeby skonsultować, pomyśleć, podyskutować, co można zrobić, aby zrealizować dane rozwiązanie w nieco inny sposób.
Usually, and this is where we come in as creative incubators, uh, and as I understood, our hosts today are also in creative incubators.
No i tu pojawiamy się my, czyli te inkubatory kreatywności.
Usually these processes rarely happen spontaneously, or they may uh, occur and then die uh, uh, at the same speed again.
Zwykle te procesy rzadko dzieją się spontanicznie. Mogą się zdarzyć, ale
And what we as creative incubators can help with is to facilitate the process and help uh, the, the artists and the companies or organizations to, uh, to uh, do a better process together.
nie dzieją się z tą samą prędkością, z odpowiednią prędkością. Więc w naszych inkubatorach wspieramy ten proces, ułatwiamy artystom i firmom, organizacjom Realizować ten wspólny proces lepiej.
We can work as bridge builders between uh, two different areas where and help people uh, crossing that bridge or go to each other bridges.
Tworzymy swego rodzaju mosty między dwoma sferami, dwoma obszarami, pomagając ludziom w pokonaniu tego mostu, spotkania się po to, aby się mogli spotkać.
Uh, we can help as translators, translating the artists, the fluxus to the business gibberish and back, and uh, try to help people realize that they're maybe actually talking about the same thing.
Więc swego rodzaju jesteśmy tłumaczami, tłumaczymy język kreatywności na ten trudny język biznesu i odwrotnie. I pozwalamy ludziom zdać sobie sprawę, że często mówią dokładnie o tym samym.
Uh, the, uh, the idea of thinking outside the box usually used by artists, but not only by artists.
Te idealne myślenie poza kanonami jest stymulowane przez artystów.
Um, uh, uh, it's uh, an interesting question whether the, the creators are the only one who are creative, and how can everyone be creative in, uh, uh, in process?
No i interesującą kwestią jest, czy twórcy to tylko to osoby, którzy to tylko oni mają, czy tylko oni mają receptę na kreatywność w tym procesie.
And most of all, we want to induce the idea that maybe we are all explorers, exploring uh, foreign countries or new lands.
No i przede wszystkim chcemy promować ideę, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy swego rodzaju badaczami, którzy badają nowe krainy, nowe lądy.
And one, uh, I believe this image uh, is uh, supposed to depict uh, Christopher Columbus uh, exploring uh, the America.
Wierzę, że ten wizerunek pokazuje Krzysztofa Kolumba, który dociera do Ameryki.
And one thing that is important to remember about Columbus is that he did not set out to find America.
Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że Kolumb nie dążył do tego, żeby odkryć Amerykę, a po prostu szukał nowej drogi do Indii.
He set out to find a seaway to India. And uh, for as far as I know, he never learned that he did not uh, uh, go to India, that he made had uh, his journey to another continent.
I tak naprawdę nigdy nie dowiedział się, że nie dotarł do Indii, a tak naprawdę trafił na inny kontynent.
So uh, these explorations can sometimes yield very uh, unexpected results, and sometimes these results are not known to you.
Więc te wyprawy często mogą przynieść nieoczekiwane rezultaty, więc czasami te rezultaty są nieznane na początku.
For example, uh, I didn't have a picture here, but the transistor is another uh, interesting thing that someone uh, invented in the twentieth century and uh, said, okay, we have this uh, electrical circuit, it can go in one or zero.
Na przykład tranzystor jest takim dobrym przykładem. Ktoś wynalazł go w dwudziestym wieku i stwierdził, no mamy tutaj taki obwód elektryczny, który działa zero-jedynkowo.
Okay, everyone else, the other engineers said, so what we should we use it for?
I inni inżynierzy powiedzieli, no w takim razie do czego można to wykorzystać?
Well, I have no idea, but we can do this. And much later, someone else realized we can connect this into several uh, together and make a computer of it.
Nie mam pojęcia, ale możecie to zrobić. No i niedługo później ktoś zde, z, zdał sobie sprawę, że można powiązać pewne elementy razem i zbudować komputer.
This was a very, very fast Run through through uh, cross-innovation as I see it.
To tak pokrótce historia na temat cross-innowacji
And I wonder if it would be possible to also uh, talk with you a little about uh, cross-innovation and how it works.
z mojego punktu widzenia. Wierzę, że możliwym byłoby, aby z wami porozmawiać na temat cross-innowacji, jak ona działa.
We have uh, been working something together with uh, something called uh, uh,
Pracowaliśmy już razem nad czymś,
uh, something called the Creative Gesellschaft in Hamburg, who does a sort of a program for cross-innovation, who uh, and works uh, uh, as mainly with artists as consultants and helpers in the process in different uh, business uh, things.
co określamy mianem Gesellschaft w Hamburgu i tam też pracowaliśmy z artystami jako konsultantami, którzy pomagali w procesach biznesowych.
We have been working uh, with, uh, we have not been working with Bosch, but I think it's a very interesting way, and we're gonna collaborate with, with uh, Nordic Partnership in uh, N D P C uh, in Latvia and a Polish organization in Lodz uh, around how to work with artists uh, for longer time in companies similar to Bosch uh, in the Swedish Institute uh, uh, financed uh, uh, project, uh, probably starting this uh, autumn and ending next year.
Współpracowaliśmy, nie współpracowaliśmy na tam, w tamtym czasie z firmą Bosch, ale w ramach nordyckiego partnerstwa w N D C P w, na Łotwie i zastanawiamy się wspólnie, jak możemy w najbliższych latach kojarzyć właśnie artystów, osoby kreatywne z przedsiębiorcami, z firmami w ramach wspólnych projektów. I taki ten projekt ruszy jesienią tego roku i będzie kontynuowany w przyszłym roku.
And we have done so far two uh, learning labs cross innovation.
I już zrealizowaliśmy tak naprawdę dwa laboratoria cross-innowacji.
Uh, first time purely Swedish, second time uh, with the collaboration between Sweden and Lithuania, with comp uh, altogether, I think around twenty artists and fifteen uh, companies such as Apple, Scania, Ericsson, and others.
Po raz pierwszy dla Szwecji i po raz drugi we współpracy pomiędzy Szwecją a Litwą. W sumie dwudziestu artystów i piętnaście firm, takie jak Apple, Scania, Ericsson i inne uczestniczyły w tych laboratoriach i chcielibyśmy
And we intend to make a, a conference on this uh, topic on the fifteenth of September, a hybrid conference from uh, uh, Vilnius.
zorganizować konferencję w tym temacie piętnastego września. Będzie to,
And before my time is up, I also would like to uh, end with saying that I was in Stettin in uh, uh, twenty, in nineteen eighty-eight, and I would have loved to go back, but I've been stuck between meetings just before and after this.
zanim zakończy się mój czas, chciałbym zakończyć mówiąc, że byłem już w Szczecinie w dziewięćdziesiątym ósmym roku i z przyjemnością przyjechałbym ponownie,
So it uh, maybe next time I can come and join you on site.
ale spotkania, w których muszę uczestniczyć, miały miejsce tuż przed waszym wydarzeniem i zaraz po.
Martin, you are warmly invited to come to Szczecin.